Michał, zadanie!
No i znowu musiałeś mi wejść podczas nagrywania.
A co ty robisz?
No tańczę.
To ja też chcę potańczyć.
No to ho. No ale zaraz nie może tak być, że ty mi widownię zabierasz.
Przywitałem.
Czekajcie, tylko wyłączę czat.
Dobra, wszystko ja nagrałem.
Proszę zamknąć ryj.
Wszystko ja nagrałem.
Dziękuję. O, żelazo.
A weź go.
Ej, <laughs> dawaj!
Nie, dobra, dobra, przepraszam.
Nie.
Już, już, już.
Ślepy zaułek, jaki pech.
Raz, dwa. To nie ja byłem.
To nie ja byłem.
3, 4, 5, 6, 7.
3, 4, 5, 6.
Grzeczny chłopczyk. 7 daj!
A!
O, ciekawy
Jest ten! Portal!
O kurwa.
<laughs>
All right, okay. All right, okay. Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit me. Get up. Thrift shop, hip strut.